Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Orcs Must Die dwa, nazywam się Safemod. W tym odcinku mapka Przejście. A i informacja dodatkowa. Pan Smalec pojawia się tylko w trybie nieskończonym. <laughs> I daje nam tysiąc. A, nie wiem po co włączyłem. To było kasy na końcu. Dobra, <laughs> zaczynajmy już grę, bo już się wszystko plącze. Dobra, trzeba trzeba wykminić, jak oni będą iść. Dołem, okej. Górą, dobra. Tu mają jedno wejście tylko. Tak, tutaj to jedno wejście, ale mogą od razu z tego wejścia pójść na górę. To wtedy druga strona. Masakra będzie. Mają bardzo wiele dróg przejścia. I wszystkie się łączą tutaj, ale tu od razu jest nasza, nasze to miejsce. No dobra, ale tutaj, czekajcie. Nie widzę strzałek z tego kierunku nadchodzących. Ale się może otworzą później. Ale okej. W takim razie musimy zabezpieczyć wszystkie strony. Nie ma bata. Skupię się tutaj na, na tym kawałku. Że z mojej strony on będzie chyba najlepszy do obrony. No właśnie, dużo tego będzie. Dobra. Kładziemy pierw te. Teraz na ziemię połóżmy do, do zarabiania kasy. Teraz tak, ta strona będzie leciała jako pierwsza. Więc tu postawmy kolejne. I też do zarabiania. N- najważniejsza rzecz, to wam już przypominam za każdym razem. Stawiajcie zawsze jak najwięcej do możli- możliwości zarobienia. Bo to nam daje zawsze kasę. A kasa tutaj to jest podstawa. Ruszajmy. No to jedziemy, jak to pan powiedział. Jechać, jechać, ludzie, ludzie, dawajcie, dawajcie. Może poczekajmy, niech się przybliżą trochę. Przynajmniej zarobimy więcej kasy za zabicie ich. Dobra. Ten kawałek już przeszli. I kurczę, znowu jestem z tym amuletem. Zapomniałem go zmienić. No ale dobra. Więcej, więcej życia. Mało przydatna rzecz dla nas. Bo my chcemy uzyskać jeszcze ten status nieśmiertel-, nieśmiertelnego, chyba tak się nazywa. Gdzie po prostu nas w całej tej rundzie nie strzelą ani razu. To byśmy chcieli jeszcze uzyskać. Więc to nam akurat najmniej się przyda. Ale dobra, zbierajmy kasę, bo nie wiadomo skąd będą, ta, ta, skąd będą oni teraz iść. Dobra, teraz się otworzy ta strona. To spoko. To nie modyfikujemy tego, tylko dołożymy sobie tutaj paladynów dla ochrony.
Okej. I rusza kolejna fala naszych kochanych przeciwników.
A co powiecie na to?
<laughs> Bardzo kochanych. Dobra. O! Wow! Ale mnie zrobili w bambuko, oni górą zapiździelają. Przepraszam. No właśnie, ale mnie tutaj zdziwiliście ludzie. Mam nadzieję, że tam na dole sobie radzą. Bez większych problemów. Bo gdyby tam przeszli, to ja nawet nie mam jak zareagować, tak szczerze mówiąc. Bo jestem na górze. Bo nawet tak nie postawiłem. Ojciec czuję, że ta mapka może już nie być na stówę, na sto procent pokonana.
Tak się to robi.
A, nie postawię tutaj kasy, no dobra. A tak, o dobra, może mogę postawić jednego paladyna tutaj w tym miejscu. Tutaj też mógł iść.
No to jedziemy.
Dobra, ale na razie skupmy się tutaj.
Seria.
Okej. Kurczę, kolejni? Tu też. O, łaj, tutaj jeszcze te maluchy zapiździelają mnie nam. No nie no. Naprawdę mapkę ktoś przegiął. A tutaj ci, no ta, oczywiście, to, jasne, już lecę, panowie. I już nie ma full. Ach, tutaj mnie oni wzięli już. No niestety.
Potem do wesela się nie zagoi.
Ach, straszne to. Kurczę, już nie mam full. Już na tej mapce nie zdobędziemy maksymalnej liczby punktów. Troszeczkę się wkurzyłem, wam powiem szczerze mówiąc. Sądziłem, że ta mapka będzie taka bardziej łaskawa dla mnie. A okazało się, że jest dosyć skomplikowana.
Lepkie stópki zamiast lepkich rączek.
No ale dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie dalej. Jakbym miał jeszcze co postawić na ich, na nich, prawda? Czyli gdybym dostał swoje łapki łuczników, oni by sobie dali radę z nimi.
Dziubią cię kruki i wrony.
Bez większego problemu oni by sobie poradzili.
Tak w tym przypadku za bardzo nie mam co zrobić. No i właśnie. Znowu zaczynają przychodzić. A ja znowu jestem bez, bezbronny.
A zresztą, co za różnica?
Mam tutaj jeszcze jednego paladyna. No. Chyba tak, ten jeden po prostu to jest za mało na, na nich. Jeszcze jeden paladyn w tym miejscu. Sprzedam cię. Stawię cię troszkę bliżej. Ty też chodź bliżej. Tu też jeszcze jeden paladyn się przyda.
Daj się go, kochani!
Dobra. Tutaj tego postawimy. Teraz tak, co leci? I znowu lecą te.
Próbują nas otoczyć!
Dobra. Na razie nie jest źle. Oni sobie powinni poradzić. Dół jest też w miarę dobrze zabezpieczony. Dwóch paladynów też pilnuje na końcu samym.
Witamy w mieście masowych zabójstw. Populacja, goście.
Więc też tam na dole nie jest aż tak źle. Tutaj pilnuję przed tymi wybuchającymi, bo oni mi wszystkich paladynów mogą ubić. Wiem, że są na górze, przecież ja też na, na górze jestem. Ludzie! Są na górze! Jakbym nie widział. Wszyscy żyją? Przeżyli też? Przeżyli, dobra. No okej. Z tego wynika, że po prostu ja będę musiał się górą zajmować. W szczególności. Czy moja będzie góra? Żeby to w ogóle mieć szansę wygrać.
Czas przerzedzić populację!
Co, za, co teraz zasuwa? Znowu tamte. Widzę po szybkości ich ruchu.
Jeśli go szybko nie zabiję, to się wyleczy.
Tutaj też? No tutaj nie. A tam zasuwają normalni. Tam też. A coś tam dużego idzie. Troll, tak? No, troll idzie. To jest też jedna z nowych jednostek.
Seria?
Dobra. Muszę im pomóc z tym trollem, bo nie wiem, jak oni sobie poradzą z nim. Naprawdę. Czemu drugi nie pomaga? Ej, daj, dawaj, dawaj, dawaj. Pomagaj koledze. Wow!
Powinien być nawet
Ale on ma shota. Dobra, wyleczył się. Co?
Gdzie złoto?
Zróbmy tak. Tutaj też dołóżmy dwóch. I tu na dole też postawimy kilku. No i dobra.
O, teraz będzie na serio!
Ciężko, ciężko będzie, coś tak czuję.
Wycierać stopy!
Tam nikt nie zasuwa, tu zasuwają ci szybcy.
O tak! Jestem jak maszyna do zabijania.
Czacha, czacha! Aha!
Zabijanie ich wszystkich naraz jest o wiele zabawniejsze.
Kolejni, kolejni, kolejni. Uf, na szczęście wybuchy mało robią paladynom, wam powiem. Ja pamiętam z jedynki, to jak wybuchł tamten, to mi wszystko padało. Tutaj bardzo fajnie to się zachowuje. Troll. Głupi troll! Giń, Mendo, ty głupia! Zabijasz moich dzielnych paladynów. Co tam było? Nie widzę nic.
Paladyn poległ! Etap pierwszy przyrządzania orczego sosu.
No. A paladyna już nie mam tego jednego. No dobra, trzeba wsparciem im dać. Darmowe.
Może trochę zakłuć.
Tego paladyna już nie wskrzeszę. Mogę go sprzedać tak samo. I to był taki właśnie myk, żeby odzyskać paladyna, się go sprzedawało. Łucznicy. Dobra. Tu powinno wyjść wszystko ok, w miarę. Mam dużo granatników, a łucznicy też za dużego damage'a nie robią, więc powinienem sobie mniej więcej z nimi poradzić.
Języki z orków zaraz będą gotowe.
No, tam jest jeszcze kasa, więc będzie wbijało się powolutku. Więcej kasy. Aha, czekajcie, muszę zabezpieczyć dół jeszcze. Bo tu de facto jest tylko dwóch paladynów, a tutaj jest dosyć duża armia zawsze idzie na tą stronę. Jakby tam wyszedł ork, to nie wiem, czy bym sobie dał radę, tak szczerze mówiąc. Bym sobie tam na dole z orkiem nie poradzić już.
Faza planowania. Znaczy, planowanie było coś, co robię.
Właśnie, dlatego tutaj dołożę jeszcze troszeczkę tych. Jeszcze jednego paladyna tutaj im dam. I dwóch krasnali im na pomoc jeszcze tam wrzucę na dół.
Pora się zabrać do pracy.
Tu jest czterech. Tu dwóch. No dobra. Tu powinno być, jak tutaj nic nie leci, takiego niebezpiecznego. Tam też. I tam chyba również zwykłe orki lecą. To spoko. To ja rozumiem. Jeszcze trzy fale. Wow! Wiecie, że jest dwanaście fal? Dopiero teraz przyuważyłem to. Doszło to, to do mnie do wiadomości dopiero teraz, że jest aż dwanaście fal.
No właśnie, właśnie teraz tylko tych. Trzeba jakoś się rozwalić. Bo oni mają zwiększony damage właśnie na moje wszystkich paladynów, czy tam tej innej jednostki. Oni więcej zabierają. Niż takie normalne osoby. A to przynajmniej są one, są tyle fajne, że one nie skaczą, ani nie atakują, wiecie, tak wyskoku, czy tam po prostu szybko się przybliżają do, do nas. One po prostu biegną. Tylko walące pułapki może ich nie blokują, jednak za zbyt bardzo. No ale spoko. O, liczba strażników osiągnię-, osiągnęła limit. No dobra. Teraz trzeba tych poustawiać trochę. Tutaj też zabezpieczymy. Aha. Dostałem już level upa, jak to się mówi. Dobra. Ym, tylko tam są postawione te pułapki. Tu bym troszeczkę jeszcze zabezpieczył. Czy tutaj gdzieś tak, w takiej odległościach, żeby jakby szli ci wybucha, wybuchający, żeby ich troszeczkę zająć. Paladyn o-, odżył. Oni po prostu za każdym razem, za każdym tym razem odżywają. Więc okej.
To będzie dobre.
Tu postawimy kilka tych jeszcze.
Sytuacja zaraz zrobi się niezręczna.
Dobra. Próbujmy. Widać, że będą ci wybuchający zlecieli w większości. Tam leci krasnal. Okej. Tam nic nie ma na dole. Właśnie, leci głupek. Uff. Powiem, że na szczęście trafiłem. Bo wolałbym nie wnikać, co by się stało, jakbym... Uuu, tamte maluchy jeszcze, jeszcze zasuwają. Już tak maksa nie będę miał, bo jeden mi przeszedł. Ale nie chcę, żeby tu jak najwięcej tutaj nie przychodziło. Dobra. Dwóch przeżyło paladynów, więc okej, wszyscy są. O, czacha, czacha, czacha.
Zobaczyłem ją pierwszy.
No, na dole nie wiem, czy jakby jakaś czacha się pojawiła. Wow, co ja robię? Do góry, do góry, do góry, Zenek, kurde, co ty robisz? Ty nie rób jaj. Granat. I boom, headshot. Tam głupek, głupki le-, z tyłu lecą. Kolejni. Wybuchający. Trzeba ich też zająć. Dwa punkty straciłem już. Nie pamiętam, gdzie ten drugi wy-, wyleciał. Ale to pewnie znowu któryś z tych małych przeskoczył.
Przez moją obronę. Ale to też nie ma co się dziwić. Nie ukrywajmy, jakiejś super ekstra obrony to ja nie mam.
No to jedziemy.
Dobra. Wiecie, już tak tylko zabezpieczam na wszelki wypadek. Jedenasta fala. Jeszcze jedna. Jeszcze jedna fala i będzie finito. Jak to się mówi. I finito. Przejść przejdziemy, prawda? Kwestia teraz... Ej, czemu tylko jeden paladyn? Zginął. Kiedy? Nie postawię kolejnego. Gdzieś skoczył mi paladyn poległ. Nie wiem w którym miejscu. W tym? Oni akurat mieli nadmiar paladynów, więc spoko. Ale tamten jeden, co mi zginął, to mnie po prostu zasmucił, wam powiem. Bo skoro tam paladyna już nie mam jeszcze jednego, u, to i będzie już kiepsko. I znowu. Fuck! Tutaj.
Ten powinien być nawet bardziej.
Dobra, trzeba sprzedać krasnali.
Ładnie.
Okej. A wiecie po co? Paladynów trzeba poustawiać. Jak najwięcej paladynów teraz. Raz, dwa, trzy.
Wiejsiego, kochani.
To, to jest ostatnia fala. Przecież nie. Kurczę, jego bym sprzedał tak szczerze mówiąc.
Seria zabójstw.
A tam, tam leci ten głupek wielki. Tam też zresztą.
Chwilami prawie żal tych orków.
Ja tutaj pomogę mu. Poleciał sam, a dobra, dał sobie radę, okej. Dobra, dobra, dają radę. Jak ten przejdzie, to chyba mi dużo punktów zajmie. Yy, zabierze. On dosyć sporo tych punktów bierze, z tego co mi się ko- kojarzy. Nie wiem, czy nie pięć albo nawet dziesięć punktów jeden taki troll, czy tam ork zabiera, duży.
Na razie wszyscy moi żyją. To dobra. Tutaj czekajcie, troszkę ich tutaj wspomogę. Musimy na wszelki wypadek. Tutaj jakby ktokolwiek przeszedł, to by w ogóle już była masakra. No właśnie, już ten jeden zginął. Jest! Udało się! Genialnie, dobra. Kolejna mapka za nami już. Zobaczymy, jaki wynik jeszcze uzyskam. Ale ta była ciężka. Oj, widzę, że czasowo się nie wyrobiłem. Jest! I łucznicy przyznani. Dobra, to już będzie troszeczkę łatwiej teraz. Może jeszcze raz pójdę do mapy przejść później. Chociaż nie. Ta jedna czecha mi znikła, bo nie wszystkich punktów szczeli nie mam. Ale teraz dzięki łucznikom mi się to uda uzyskać. Więc teoretycznie mogę sprawdzić jeszcze raz, ale to już poza odcinkami. Więc komentujcie, subskrybujcie, do lubienia, poleccie znajomych. Łapka w górę, jeśli wam się podobał odcinek. Do zobaczenia w kolejnych. Cześć!